Hej.
Mogę już? To chcesz tego trade'a? Taka ostrze bólu 130 lega... O.
O.
130 Legacy.
Mhm.
Plus 150 słońca. Za twoje te Masamuna.
Za moje Masamuny dwie?
Chcesz? Jedną, tą Legacy na jedną życie.
A co dasz?
No, ostrze bólu 130 full perki na dwie perki Legacy.
No i?
130.
I?
I 100 słońc, 50 słońca.
Nie, i ulepszysz to wszystko, jest twoja.
A jak pojedę na rowerze, to mi dasz tą Masamunkę?
Ale i tak pojedziesz. Bo cardio robisz.
Dembek, dasz czy nie? Tak wprost odpowiedz.
A patrz, jaka ładna. A mogę ją użyć o ścianę. Patrz.
A to nie jest ta Legacy na dwa żywioły, to jest ta inna.
To jest to.
Pokaż. Odsuń się.
No to jest to.
Nie, ona była na energię. To nie jest jedno życie. A weź się odsuń, bo nie widzę. Odsuń się. No przesuń się, bo nie widzę. Dobra, jaki jesteś. To jest ta zwykła. Na ogień, tak.
Gricie, wysłałem ci zaproszenie do czegoś. Halo.
Do transmisji. A co mam zrobić z tym?
<laughs> Oglądać.
<laughs> To na telefonie otworzę. Na godzinki nabijać. Masamunka się za to należy. Czekaj, Dembek.
Patrz.
To jeszcze Legacy. Na żywo. To jeszcze Legacy. Na żywo.
Czemu mi muzyka gra? Weź zatańcz coś.
Okej.
Ikonika zatańcz. Dobra. Dobra. No. Znowu słyszę to. Weź idź zgiń.
Idę się zabić.
Wow, dwie osoby mnie oglądają.
Ja ich ciekawy kto jeszcze, co nie?
Ja.
<laughs> To masz taką równoraką publiczność, powiem.
Zamknij pizd.
<laughs> Ja cię oglądam, no i ja. <laughs> Tak nie mogę.
Już zginęłeś. Zginęłeś?
Tak.
No i znowu tańczysz, no brudasie.
No nie tańcz, nie podchodź do mnie. Patrz, pokazać ci coś?
No.
To pa, wejdź tam, nie? Na live'a i zobacz sobie, co byś chciał stąd.
Gdzie tam? Mogę już powiedzieć, co bym chciał? Mogę już?
No.
Na Samunę Legacy na jedną użycie. Na dwa żywioły.
No mówię ci, ulepszasz to wszystko jest twoje.
Dobra, ale chodź obliczymy, ile to będzie kosztowało maców.
No metal to już jest, nie wiem, z 4000. Drewno też. No i cegła cała.
Dobra, to sam kamień.
Nie, wszystko.
No, to jeszcze ulepsz trochę tego i mogę. Ulepsz tego i mogę. To za mało ma.
Nie, wszystko musisz.
Ale to z tego ile będzie kosztowało, pomyśl.
No nie wiem, <laughs> 100 tysięcy cegły.
No to sorki.
No to sorki, nie chcesz, to nie.
No chcę, ale... Dobra, graj się sam.
Ale <laughs> o co ci chodzi? No i czemu wyszedłeś z transmisji?
Masz mi to dać.
Czemu z transmisji wyszedłeś?
Chodź do mnie.
O.
O. O nie! <laughs> Oszukać przeznaczenie. Dembek, oszukałeś przeznaczenie. Dembek, ale proszę cię o coś. Dobra, jesteś sam.
Ja też cię prosiłem.
O co?
A zobaczcie, co dostanę za recykling tej Masamuny. Ciekawe.
A co dostajesz za recykling?
Nie wiem, idę zobaczyć. Jak myślisz, co dostanę?
62 jedno życie.
Za jedno użycie to dostanę.
Tam jest hit. Tak zwany.
<laughs> Trzy wydajne i baterie jakieś.
<laughs> Dembek, no dealu życia to ty nie zrobisz.
Co?
I dwie baterie. <laughs>
Chcesz kupić legaski za 3 wydajne i 2 baterie?
Chcę, chcę, chcę. Dam ci 3 razy więcej. Nie, Dębkowi godzinę nabijam, nie mogę odłożyć telefonu. <laughs>
No tańczy mi muzyka ciągle, w sensie no gra.
Dobra, hej, Dembek, ja będę kończył.
No. Czemu?
Bo co robimy? Siedzimy na burzówce, ja bym wolał
No bo live'a
I jeszcze taki koleś jak ty, nie chce mi dać na samą.
No ja jeszcze taki koleś jak ty nie chcę mi ulepszyć.
Ja ci ulepszę, ale kiedy indziej.
No, jak będzie mniej, jak będzie mniej.
<laughs> No jak będzie mniej, to jak najbardziej. <laughs> Taką połowę kamienia mniej, może trochę więcej.
Jedna osoba, pog. Zajebiście.
Demek, wcale tą osobą nie jestem ja, absolutnie.
Wcale to dosłownie jestem ja.
<laughs> Nie, też się na twoim live przyrzekam.
No, jasne, jasne.
Jeden trap 130 full perki to jest dwa słońca, gość pisze. No i ten to się zna.
Co? Jeden trap? O!
Co to jest?
To ten silniczek.
I co on robi?
No piszczy. Jak to słychać?
Jakbyś gwizdał, nieumiejętnie jak Kuba.
No o. Zaraz zobaczę, jak to brzmi. Ale kto to jest?
Dembek, daj lidera. Nie wiem, odpali moją burzówkę, daj lidera!
Poczekaj.
Daj lidera!
Poczekaj, powiedz mi, kto to jest in, T, 3, N, Safe.
Nie wiem, daj lidera.
O!
Czekajcie chwilkę.
Giveaway co 5 łapek. No dobra, masz się rozpacz, masz. Ale ja idę na giveawaya. No w dupie cię mam. Znaczy co?
I pomóż mi burzówkę.
Ale w dwóch nie damy rady, nie rozumiesz, głuchy? Kto to jest?